Cześć wszystkim, dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat przepukliny kresy białej. Jest to rodzaj przepukliny, który objawia się tym, że pomiędzy naszym mięśniem brzucha znajduje się błona, która ulega uszkodzeniu. I tak w moim przypadku miało to miejsce prawdopodobnie podczas gdy grałem w piłkę nożną, jeszcze jak byłem małolatem, jak byłem nastolatkiem. Ale tak naprawdę powiem Wam szczerze, że nie pamiętam dokładnie, kiedy to się stało. I też nie pamiętam, czy to faktycznie było przez piłkę nożną, czy przez to, że równie pracowałem ciężko, będąc młodym chłopakiem. Ponieważ grając w piłkę, czy to też trenując na siłowni, robiąc ćwiczenia, które nie były dla mnie komfortowe, na przykład wiosłowanie jednorącz, tutaj w stronę naszego biodra, w podparciu o drabinkę z przodu. Było to dla mnie niekomfortowe i czułem, że mi po prostu nasila się ból nad pępkiem, ponieważ ten rodzaj przepukliny objawia się właśnie wybrzuszeniem od pępka po prostu ponad jego poziomem. U mnie to było zaraz właściwie nad pępkiem. No i dzisiaj chcę z Wami porozmawiać, jak przejść przez leczenie tego rodzaju przepukliny. W moim przypadku wyglądało to tak, że po prostu zgłosiłem się do lekarza rodzinnego. On następnie dał mi skierowanie do diagnozy, do jakiegoś po prostu specjalisty, który zrobił mi jakby wstępne takie oględziny. I trwało to około 2 tygodnie. Po 2 tygodniach poszedłem do tego specjalisty, no i faktycznie wykrył mi przepuklinę kresy białej. I wtedy też tak naprawdę dowiedziałem się właśnie, że ona się tak nazywa. Po prostu ja myślałem, że to jest zwykła przepuklina. Nie wiedziałem, że jest rodzaj przepukliny kresy białej. I następnie dostałem skierowanie do szpitala. W szpitalu miałem ustawioną wizytę z panem doktorem, po czym właśnie udałem się do tego doktora i razem ustaliliśmy termin na 4 maja 2017, czyli 4 lata temu. I jak potem się okazało, w szpitalu spędziłem 3 dni. Przyszedłem 4 maja rano na izbę przyjęć. Zostałem tam przyjęty. Wcześniej musiałem ogarnąć sobie rzeczy do szpitala, takie jak jakieś piżamy, ręczniki, rzeczy takie do higieny, ponieważ ja o tym w ogóle nie wiedziałem. Poszedłem po prostu do szpitala, nie wiedząc, że potrzebuję po prostu jakiekolwiek rzeczy na przebranie, ponieważ myślałem, że wszystko tam będzie mi dane, a okazało się, że będąc już przyjętym, Do szpitala 4 maja musiałem jeszcze jeździć do akademika po różne rzeczy, takie jak na przykład koszulki na zmianę, czy to też piżamy, czy to też do kąpieli, jakieś żele, szczoteczka do mycia zębów i tak dalej, i tak dalej. Druga sprawa, jak wyglądała dieta w szpitalu? No, powiem wam, że niezbyt optymistycznie, ponieważ były to jakieś kapa? Kapa. Były to po prostu kanapeczki, na przykład na śniadanie z jakimś masełkiem, z dżemikiem. Na obiad dostałem na przykład zupkę mleczną z jakimś tam ryżem, czy coś takiego. Oczywiście nie wspomnę tutaj o ilościach, <laughs> ponieważ one są naprawdę małe. W moim przypadku, gdy ja spożywam podczas masy blisko 6000 kalorii, od 5,5 do 6000 kalorii, taka dieta dla mnie była naprawdę bardzo uboga. A tak naprawdę to zacząłem jeść dopiero już po zabiegu, wcześniej, przed zabiegiem, na 24 godziny przed. Już po prostu nie mogłem nic spożywać. Mało też wody piłem. Po prostu takie dostałem zalecenie. No i w sumie 5 maja o godzinie 10 miałem już zabieg, który przeszedłem pozytywnie. Jeszcze jedna sprawa, o której chciałbym tutaj powiedzieć, to żebyście mieli świadomość, że idąc na zabieg, musicie mieć świadomość, że po prostu możecie na przykład się z narkozy, czyli znieczulenia ogólnego już nie wybudzić. Ja w sumie dowiedziałem się o tym dopiero w szpitalu, jak już byłem po prostu tam na tym kwadracie, że tak się wyrażę, w którym po prostu czekałem. Po prostu była to zwykła sala z łóżkiem, gdzie było kilka łóżek. No i przyszła pani anestezjolog, przedstawiła mi całą listę znieczuleń, które mogę sobie wybrać. I tak, i było to na przykład znieczulenie ogólne, czyli to, o czym wam wspominałem. No i wypunktowane jakieś powikłania, które mogą się po prostu po tym znieczuleniu w moim organizmie nastąpić. I tam było jeszcze znieczulenie poprzez blokowanie nerwów w kręgosłupie. O tyle to jest niebezpieczne, że po tym rodzaju znieczulenia możemy już na przykład stracić czucie w nogach i zostać na przykład na wózku na całe życie, więc wybrałem znieczulenie ogólne i byłem po prostu dobrej myśli, że wybudzę się z tego znieczulenia. Jak się okazało, Zabieg przeszedł pozytywnie. Były problemy, ponieważ stresowałem się przed tym zabiegiem i dostawałem różne środki na uspokojenie, jakieś tabletki, zioła i tak dalej. I co jeszcze warto tutaj wspomnieć, że jest kilka rodzajów leczenia przepukliny. W moim przypadku było to niewielkie wybrzuszenie nad pępkiem, to o czym już wspominałem wcześniej, a leczenie tego odbyło się poprzez po prostu zszycie dwóch mięśni ze sobą, tak że po prostu te wnętrzności już cofnęły się do środka i nie było tego efektu wybrzuszenia w stronę, wiadomo, w stronę tkanki tłuszczowej. Kolejna metoda jest to założenie siatki i tutaj ten rodzaj leczenia wykorzystuje się podczas gdy na przykład macie jakieś większy po prostu objaw przepukliny, czyli w większym stopniu te wnętrzności są wypychane do zewnątrz i wtedy pan doktor poleca wam właśnie wybranie tej metody. A w moim przypadku ja nie miałem za bardzo jakby możliwości spekulacji, tylko zdałem się już na lekarza i zrobił to on bardzo dobrze i po prostu dostałem szwy wewnątrz i szwy na zewnątrz. I jak wyszedłem ze szpitala, no to po jakimś czasie, prawdopodobnie były to 3 tygodnie, sorki za trochę zaniki, ponieważ było to już 4 lata temu, dzisiaj mamy początek maja 2021, a zabieg był robiony w 2017. Zabieg robiłem pod kątem zdrowotnym, bo trenuję na siłowni, więc nie chciałem, żeby mi się to już więcej poszerzało. A druga sprawa jest taka, że rok później chciałem wystartować w zawodach i do tego czasu zrobiłem fajną formę. Tutaj oczywiście z brzuchem już nie było problemów, nie miałem nic, żadnego wybrzuszenia, co też dawało mi efekt wizualny. I myślę, że każdy z Was powinien mieć tą świadomość, że po prostu z tego typu znieczulenia można się już nie wybudzić i chciałem Wam właśnie to przekazać, żebyście po prostu mogli podjąć słuszną decyzję, czy warto, czy nie warto. I dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Chętnie Wam odpowiem. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę i na razie cześć.